Drugiego września dwa tysiące trzynastego roku o godzinie dziewiątej na placu szkolnym rozpoczęło się uroczyste otwarcie roku szkolnego dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego. Mimo pochmurnej i deszczowej pogody większość uczniów była w radosnych nastrojach. Po wysłuchaniu hymnu państwowego oraz wprowadzeniu sztandarów Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w Lubsku głos zabrała pani dyrektor Gabriela Fidler, która gorąco i serdecznie powitała uczniów zarówno starszych, jak i nowo przybyłych. Uczniowie zapoznali się z aktualnościami dotyczącymi szkoły oraz jej funkcjonowania, a także ze zmianami wprowadzonymi w szkole partnerskiej, niepublicznym gimnazjum dla młodzieży w Lubsku. Na koniec przemówienia pani dyrektor życzyła wszystkim uczniom miłej i przyjaznej atmosfery w szkole, a także zapału oraz wytrwałości w nauce. Po zakończeniu apelu młodzież rozeszła się do swoich klas na spotkania z wychowawcami.
Znajdujemy się w Lubskim Domu Kultury, gdzie odbywa się uroczyste nadanie imienia połączone z obchodami pięciolecia Niepublicznego Gimnazjum dla Młodzieży w Lubsku przy Z S O I E.
osiemnastego października dwa tysiące trzynastego roku miało miejsce uroczyste wydarzenie w życiu naszej szkoły partnerskiej Niepublicznego Gimnazjum dla Młodzieży w Lubsku. Otóż tego dnia obchodziliśmy jubileusz pięciolecia tej szkoły oraz nadania szkole imienia noblistów polskich wraz z wręczeniem sztandaru szkoły. Chcielibyśmy z tej okazji również życzyć pani dyrektor Monice Przysmak, aby jej szkoła bez przerwy się rozwijała i osiągała sukcesy. Z S O I E współpracuje z Niepublicznym Gimnazjum od momentu powstania tej placówki i szczerze liczymy na kontynuowanie wspólnej pracy dla dobra uczniów. szesnastego września dwa tysiące trzynastego roku o godzinie jedenastej czterdzieści na naszym placu szkolnym rozpoczęły się otrzęsiny uczniów klas pierwszych Z S O I E. Apel został poprowadzony przez przedstawicieli Szkolnego Samorządu Uczniowskiego. Po zgodnym z tradycją naszej placówki uroczystym ślubowaniu głos zabrała pani dyrektor Z S O I E, która następnie osobiście pasowała uczniów poprzez uścisk dłoni i symboliczne dotknięcie olbrzymim ołówkiem. Serdecznie gratulujemy panu wicedyrektorowi Z S O I E Andrzejowi Bryłce, który czternastego października dwa tysiące trzynastego roku podczas uroczystej gali w Teatrze imieniem Juliusza Ostfery w Gorzowie Wielkopolskim otrzymał nagrodę Lubuskiego Kuratora Oświaty. Życzymy panu dalszych sukcesów w karierze zawodowej. A teraz zapraszamy wszystkich serdecznie do obejrzenia wywiadu z pierwszoklasistami z naszej szkoły.
Co Wam się podoba w naszej szkole?
Jest miła atmosfera.
Przyjaźni ludzie.
Jest wiele kółek zainteresowań. To mi się podoba.
Mi się podoba, że nauczyciele poświęcają nam czas, żeby na konsultacje i w ogóle wiecie, o co chodzi.
Miła atmosfera, fajni ludzie.
O, i radiowęzeł.
I przerwa półgodzinna w piątek.
Fajna muza leci.
Jaki waszym zdaniem nauczyciel jest najlepszy?
Pani Pasicka, bo jest przyjazna i potrafi zrozumieć ucznia.
Pani Mierzwiak!
Pani Mierzwiak!
Co byście zmienili w naszej szkole?
Mniej liczne klasy, dłuższe przerwy.
Więcej wycieczek. O wiele więcej.
Odpowiada wam sposób prowadzenia lekcji przez nauczycieli?
No, fajnie jest. Dużo zapamiętuję na lekcjach, szczególnie u pani Fiedler na biologii.
Tak, zgadzam się. Potwierdzam.
Jak się czujecie w nowym środowisku?
Świetnie.
Bardzo dobrze.
Czy podoba wam się w naszej szkole?
Bardzo.
Tak.
Tak.
No, Z S E I O rządzi.